Czy noszenie kołnierza ortopedycznego, gdy boli nas szyja, ma sens? Tak, ale bardzo, bardzo rzadko. Jakikolwiek sens noszenia jakiejś ortezy jest wtedy, gdy na przykład doznaliśmy jakiegoś urazu, na przykład jakiegoś wypadku komunikacyjnego i do końca nie jest stwierdzone, co jeszcze się stało w naszym odcinku szyjnym, czy po prostu mieliśmy jakiś upadek, mamy obolałą szyję, czujemy się niepewnie i zanim nie będzie postawionej diagnozy, wtedy rzeczywiście warto, może czasem wręcz jest to obowiązkowe, żeby taki kołnierz ortopedyczny był, żeby on zabezpieczył nas przed jakimiś dużo bardziej niebezpiecznymi konsekwencjami tego urazu. Natomiast w takich codziennych sytuacjach, to mamy po prostu ból, który, którego doznajemy raz na jakiś czas, raz na miesiąc, raz na pół roku, w wyniku przeciążenia albo w wyniku jakiegoś podrażnienia mięśni czy też nerwów w obrębie kręgosłupa szyjnego, wtedy taki kołnierz ortopedyczny no, nie będzie tutaj najlepszym rozwiązaniem. Dlaczego? Jeśli unieruchomimy naszą szyję, to pozbawiamy oczywiście nasze mięśnie dużej części pracy, którą muszą wykonać. Jeśli mięśnie pracują, to metabolizm w nich oczywiście spada, a to pogarsza ich regenerację. Czyli w wypadku, jeśli mięśnie doznały urazu, one o wiele wolniej będą wracać z takim kołnierzem ortopedycznym do siebie. Jeśli mamy jakiś incydent dyskowy, podrażnienie dysku, to bardzo dobrymi technikami, szczególnie w takim ostrym stanie dla pacjenta, są techniki, które bardzo powoli w takim niewielkim zakresie uruchamiają kręgosłup szyjny, ponieważ to jest pewnego rodzaju jakby drenaż dla krążka stawowego, dla dysku, co po prostu zmniejsza z czasem dolegliwości bólowe. Jeśli mamy ortezę, nie będziemy mieć, no, nie będziemy mieć tego, tego drenażu, tylko dysk będzie ciągle ustawiony tak samo. Jeśli będą Jeśli, będzie, jeśli mięśnie nie będą pracować, to co powiedziałem przed chwilą, będzie spadać ich metabolizm, ale one także będą redukować swoją masę, będzie pogarszać się ich koordynacja. Jeśli mamy taką, taką ortezę założoną na szyję, to stabilność naszej szyi musi z czasem spaść, ponieważ mięśnie, które za to odpowiadają, nie mają po co jakby tutaj pracować, ponieważ kołnierz robi to za nie. To samo, jakby analogiczna sytuacja dzieje się w naszym centralnym układzie nerwowym, w mózgu, ponieważ jeśli z mózgu nie muszą docierać impulsy do mięśni, które stabilizują szyję, ponieważ coś dziwnego z zewnątrz, z zewnątrz tą szyję utrzymuje, to jakby obszary w mózgu, które za to odpowiadają, też będą zmniejszać, swoj-, zmniejszać stopniowo swoją aktywność i w momencie, gdy my pozbędziemy się takiego kołnierza ortopedycznego, wtedy te mięśnie, zarówno mięśnie, jak i układ nerwowy kompletnie nie będą przygotowane na to. I takim skrajnym przykładem może być pewne znane plemię w Birmie, które stopniowo co jakiś czas dokłada sobie pewne pierścienie na szyję i dość drastycznie wydłuża tą szyję.
W pewnym wieku te kobiety nie są w stanie jakby ściągnąć tych pierścieni, ponieważ jeśli by ściągnęły, ich mięśnie są na tyle słabe, że mogłoby to po prostu spowodować skręcenie karku i śmierć. Więc to mówimy oczywiście o pewnej skrajności, ale w takiej mikroskali to samo będzie, to samo będzie się dziać u nas, jeśli my ten kołnierz ortopedyczny będziemy stosować zawsze wtedy, gdy po prostu odczuwamy jakiś nawet, nawet niewielki ból. Więc zostawmy sobie ten kołnierz tylko na tę sytuację tego bardzo ostrego bólu, sytuacji, kiedy jesteśmy po urazie, kiedy nie wiemy, co tak naprawdę się dzieje. A jeśli mamy dolegliwości, które już znamy, z którymi co jakiś czas musimy, musimy walczyć, to najpierw po prostu udajmy się do fizjoterapeuty. A jeśli tego z jakiegoś powodu nie będziemy robić, to lepiej po prostu w jakimś delikatnym, minimalnym zakresie tą szyję poruszać, uruchamiać ją, żeby poprawiać metabolizm w tych tkankach, a nie wyłączać go po prostu przez włożenie ortezy. Dzięki, hej!